Jesteśmy na Harmonii Kosmosu i właśnie skończyliśmy terapię, jak to wszystko przebiega, czyli tutaj mamy cały zestaw kamertonów i tutaj może jakąś relację. Co pan myśli po tej terapii? Jakie to odczucia były? Czy coś tutaj pan odczuł, czy ja tylko panu pokażę, co ja dzisiaj tutaj zrobiłem. Czyli tak, mamy tutaj postać człowieka i najpierw oczyściliśmy całą aurę zestawem Energia, potem dostroiłem wszystkie czakry do częstotliwości zdrowia. Potem zsynchronizowałem półkule mózgowe, czyli poprawiliśmy słyszalność między lewą a prawą półkulą i wyrównaliśmy ten potencjał, bo czasami jest coś takiego, że półkula dominująca albo więcej procesów zachodzi w jednej z półkul. Ja to wszystko wyrównałem. Potem mamy kamertony na szyszynkę i grasicę. No, ten centrum szpiku kostnego, czyli to, żeśmy uaktywnili i zniwelowali mikrozwapnienia. Potem dostroiłem wszystkie organy po kolei. Tu mamy całą taką listę tych organów, czyli wszystkie organy do częstotliwości zdrowia. No i potem reset. No, zdarza się, że my mamy różne elementy przed i po, jak wyglądają struktury krwi. No widać, że różne elementy się znajdują, ale taka terapia powoduje absolutny reset, nie? I potem wysokie częstotliwości, to już tutaj mamy te kamertony Solfeggio 2, 3, Solfeggio 4 i Detox. To prowadzi do zniwelowania tych wszelkich elementów. No i potem dostrojenie takimi kamertonami miejsca mocy, czakry ziemi 111, 128, potem transformacja aury, zakotwiczenie aury, energię 2 na koniec, wyciszające, uspokajające, harmonizujące i oczywiście ten polaryzacja, zgranie polaryzacji. Jakie pana uczucie było potem? Co pan by powiedział?
To znaczy przez cały ten okres praktycznie byłem całkowicie odłączony. Nie myślałem o tym zabiegu, non-stop miałem oczy zamknięte, jednak wyczuwałem, nie wiem jak to określić, że tutaj pan prowadzący tą terapię bardzo się angażuje i wkłada bardzo dużo serca, taki no, bardzo ciepły, naturalny przepływ był. No, było coś w tym więcej niż jakieś takie normalne hadzi-hadzi, jak to ludzie nazywają, nie?
Aha, bo tu, o co tu chodzi? Nie tylko sama ta wibracja tych kamertonów, ale połączenie właśnie energii, bo jestem mistrzem bioenergoterapii, naturopatii i energii i wibracji. Te dwa elementy, jeśli się łączą, to wtedy właśnie, dlatego nie da się czegoś takiego zrobić, że ktoś kupi kamerton i już coś robi. To nie tak, nie? To trzeba mieć uaktywnione te kanały przepływu na dłoniach, na stopach.
No rozumiem.
No, trzeba być zharmonizowanym dostrojonym. No ja oczywiście też im więcej pracuję, tym więcej sam się dostrajam.
No wiadomo, no wiadomo.
To też idzie w tym kierunku.
Czyli no potwierdza się, że ta bioenergoterapia tak samo jest potrzebna w tym wszystkim i to jest właśnie to.
No jest skuteczna, no dopiero do... Aha, dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję i
I też oczywiście, no to, tutaj takie relacje bezpośrednie to takie od serca, wiadomo, że to tutaj, no.
dziękuję ślicznie jeszcze raz. Dużo zdrowia i wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Oczywiście też proszę, polecajcie nas dalej, bo tylko tak możemy się tutaj rozwijać.
Jasne. Jasne. Okej.